Tak, jak to w samorządzie trudno wskazać jedno najważniejsze zadanie, które należy już teraz wykonać. Jest ich wiele, wiele dotyczących miejscowości naszej gminy, które można uznać jako wspólne, jak również bardzo specyficzne dla poszczególnych sołectw. Ale w dniu dzisiejszym myślę, że Państwo się ze mną zgodzą, że żeby sprawnie realizować każde zadanie, musi być sprawny, zdyscyplinowany, określony na sukces zespół pracowników. Wydaje mi się, że przede mną jako przyszłym wójtem gminy będzie stała konieczność odbudowy kadr Urzędu Gminy, kadr, które dbają o bezpieczeństwo nas, mieszkańców, które mają sprawnie i skutecznie realizować zadania własne gminy, osób, które są zdeterminowane na odniesienie sukcesu. To jest zadanie numer jeden. Nie można dopuścić do degradacji kadr urzędu. Z tego, co słyszę, około ośmiu osób kluczowych stanowisk złożyło bądź ma zamiar złożyć rezygnację. Dziękuję za to pytanie. Jest to bardzo poważna kwestia, która dotyczy nie tylko naszej gminy, ale to jest problem tyczący wielu, wielu gmin. Zdaję sobie sprawę, że szczególnie w chwili obecnej, po okresie pandemii, gdzie firmy komunikacyjne odniosły straszne straty, częstotliwość połączeń jest, jest znacznie ograniczona, co czyni kolejne utrudnienia dla ludzi z naszych miejscowości oddalonych od Środy Śląskiej czy od Malczyc. Myślę, że wyjścia są pewno dwa. Należy w mojej ocenie szukać sposobu porozumienia się z sąsiednimi gminami. Tutaj mam na myśli gminę Środośląską, która dysponuje rozbudowaną siecią komunikacyjną i może będzie pole do i możliwość do obsługi naszych miejscowości za pośrednictwem tej linii komunikacyjnej. Czy jest pole do rozmów? Myślę, że tak, będą takie rozmowy zabiegał pana burmistrza. A z drugiej strony chciałbym drogą rozwiązania tego problemu jest to rozmowy i prowadzenie negocjacji z naszymi lokalnymi przewoźnikami, szukanie dodatkowych środków, aby uatrakcyjnić naszą ofertę za pośrednictwem tych, tych firm.
Tak, może najpierw wrócę do, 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 do początku Pana pytania. Nie ma decyzji o degradacji klubu Odra Malczyce do klasy najniższej rozgrywkowej, czyli klasy B. Te informacje, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, nie są informacjami prawdziwymi. Jedyny dokument, jaki otrzymaliśmy z Komisji Dyscyplinarnej Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, jest dokument mówiący o zawieszeniu w rozgrywkach drużyny trampkarzy z powodu nierozegrania z winy zespołu trzech, kolej, trzech spotkań, czyli oddania walkowerem trzech spotkań, jak również wycofanie z rozgrywek drużyny seniorów z klasy międzyokręgowej. Jeżeli klub odwoła się od tej decyzji, drużyna seniorów będzie mogła dogrywać rozgrywki w roku bieżącym. Tak, klub skorzystał z tej możliwości, złożył odwołanie. Czekamy na decyzję Komisji Dyscyplinarnej Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. Jesteśmy dobrej nadziei, wierzymy, że klub Odra Malczyce będzie funkcjonował na wyższym szczeblu rozgrywkowym niż klasa B. Musiałbym przede wszystkim może na początku przeprosić wszystkich mieszkańców trzech miejscowości, Ruską, Mazurowice i Rachów, za niedogodności, które ich spotkały z, z tytułu czytania informacji na temat zakażenia czy skażenia Escherichią coli, ujęcia wody i wód dostarczanych do tych miejscowości. Chciałbym to sprostować informację, która znowu gdzieś w przestrzeni publicznej żyje własnym życiem. W dniu czternastego kwietnia były badane próby wody zarówno na stacji uzdatniania wody w Mazurowicach zaopatrujących wodę te trzy miejscowości, jak również w punkcie końcowym w Rachowie. Stwierdzono zanieczyszczenie bakterią w punkcie końcowym w Rachowie, nie w stacji uzdatniania wody. Chciałbym to podkreślić w sposób zdecydowany i jasny. Nie było w związku z tym zagrożenia czystości wody czy skażenia bakteriologicznego wody dla tych trzech miejscowości. Po stwierdzeniu punktowego skażenia wody w miejscowości Rachów przystąpiliśmy do, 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 do wdrażania procedur, które są powoływane na Taką okoliczność celem wyeliminowania bakterii z wody. Jeszcze raz Państwa przepraszam ze względu na być może tutaj niedostateczną informację płynącą z Malczyckich Usług Komunalnych co do zaistniałej sytuacji. Stworzyliśmy w sposób nieświadomy i niezamierzony pewne pole do budowania się spekulacji i, i wokół tego takiej niezdrowej atmosfery, za co jeszcze raz serdecznie przepraszam. Zapraszam Państwa do wzięcia udziału w wyborach trzynastego czerwca. Zapraszam do przyjścia do lokali wyborczych, zagłosowanie na moją kandydaturę, na kandydata na wójta Jarosława Arciszewskiego. Jestem przekonany, że nie zawiedziecie się Państwo, a Wasze oczekiwania będę realizował z wrodzoną mi energią i zaangażowaniem. Dziękuję, do zobaczenia.